Pokój, dobro, szczęść Boże, witajcie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj tylko z YouTube'a wracam z przyjacielem z Babiej Góry. Jeszcze kawałek przed nami. Dzisiaj może nawet z dwoma przyjacielami, bo nawet z Tytusem wracam. Dzisiaj byliśmy w miejscu, gdzie rok temu Tytusik nasz dokonał żywota i modliłem się za niego, ale też przez jego wstawiennictwo. Zapraszam Was wszystkich do wspólnej modlitwy, do udostępnienia, do kciuka do góry. Lubię to na YouTubie, no chciałem powiedzieć na Facebooku, ale dzisiaj na Facebooku nie ma. Udostępniajcie naszą koronkę o nietypowej porze, z nietypowym słowem, z tytusowym słowem, no ale przede wszystkim z Bożym Słowem, bo modlitwa na koronce do Bożego Miłosierdzia to przede wszystkim słowo samego Boga, Jezusa Chrystusa, które zostawił Jezus świętej siostrze Marii Faustynie Kowalskiej, prostej zakonnicy, i my też prośmy Pana Boga o to, żeby nasza wiara była po prostu prostą relacją, nieskomplikowaną. Kciuk do góry, pamiętajcie. Udostępniamy, za dwie minuty rozpoczynamy. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. O taką trochę zasięg będzie się dzisiaj tracił, ale bardzo Was przepraszam, proszę Was, nie rozłączajcie się. Już za chwilkę rozpoczynamy. Modlimy się o dar życia dla dzieci zagrożonych aborcją. Modlimy się za tych, którzy dokonują aborcji. Modlimy się za księdza Piotra Pawlukiewicza i do niego, przez jego wstawiennictwo, przez wstawiennictwo księdza Piotra Pawlukiewicza. Módlmy się o nowe powołania, wytrwanie dla powołanych, za moją parafię w Koszarawie Bystrej. Modlimy się za tych, którzy wypoczywają w Grecji. Taka jedna osoba, która się podpisała Grecja, zazdroszczę, ale też niedługo będzie, kto by chciał, też jeszcze można się zapisać do Włoch, do Rzymu, do Asyżu z wypoczynkiem w Viareggio. Można się zapisać też do Meksyku, na Acapulco. Zapłać za życzenia bezpiecznej modlitwy. No to rozpoczynamy naszą modlitwę. <clears throat> W intencji Ewy Wiśniewskiej i Asi Człapskiej, w intencji wszystkich spraw, które są dla nich też ważne.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Przypominam i proszę Was o kciuk do góry na YouTubie. To zwiększa nasze zasięgi i też piszcie komentarze. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji wszystkich, którzy przygotowują się do sakramentu małżeństwa, którzy jeszcze są niezdecydowani na zaręczyny, ale już o nich myślą, mam tu na myśli pewną osobę, z południa Polski, tak to nazwijmy. Módlmy się w intencji mam oczekujących potomstwa o szczęśliwe rozwiązanie dla nich i Boże błogosławieństwo dla dzieciny i ojców. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, gdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka naszej koronki o nietypowej porze z nietypowym słowem. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia piąta dziesiątka w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Zaraz, moi drodzy, stracę zasięg, więc przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pomódlmy się w intencji naszej Ojczyzny pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Do świętego Michała, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną.
Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Pamiętajcie, kciuk do góry na YouTubie. Kończymy. Chyba że jeszcze się nas nie rozłączy, no to możemy to zrobić, ale dajcie kciuk do góry, napiszcie, skąd jesteście. Stary Sącz pozdrawia. Święta Kinga, jeśli dobrze kojarzę. Dziękuję wszystkim, którzy razem z nami trwają na modlitwie i jesteśmy razem. Dzisiaj też mecz. Dzięki za szczęśliwą drogę. Zostało nam około czterdziestu minut, pięćdziesięciu. Do ten Koniaków pozdrawia. Będę niedaleko Koniakowa na jesień, czyli w Lalikach. Tam będę głosił misję. Chwałowice, czyli Rybnik. Bardzo dziękuję. Justyna Juraszek, dziękuję wszystkim Wam. Martin K. Znaki zapytania. Modlimy się na, między innymi też za Ciebie, w Twoich intencjach, nawet jeśli jesteś niewierzący, poszukujący. Za każdego się modlimy. Już tutaj naprawdę wiele cudów doświadczyliśmy, które się dzieją przez wstawiennictwo nie moje, bo ja jestem też grzesznikiem, ale Pana Boga, który się posługuje nami, więc między innymi poprzez właśnie modlitwę na koronce do Bożego Miłosierdzia. Zaraz pewnie stracę zasięg, więc pozdrawiam. Z Bogiem, bo będzie przerywało. Z Bogiem. Martinie, nie ma niewierzących.